Lechia.net, biało-zielona strona życia. Serwis internetowy kibiców Gdańskiej Lechii.
Jeszcze ciekawostka statystyczna na początek. Uprawnionych do wejścia na ten mecz było 34 444 widzów, więc myślę, że bardzo ładna frekwencja nam się udała na pierwsze spotkanie. Myślę, że zaczniemy konferencję od kilku słów od trenerów. Na początek trener gości, pan Jurij Szatałow, bardzo proszę.
Dzień dobry. No przede wszystkim gratuluję Lechii Gdańsk pięknego stadionu. Jeżeli chodzi o mecz, no na pewno gdzieś tam <clears throat> można być z mojej strony w miarę zadowolonym, jak zagrał dzisiaj zespół. To, co zakładaliśmy, gdzieś tam w miarę było wykonane, także zespół, można powiedzieć, zespół wraca i ja myślę, że z biegiem czasu i z każdym meczem będzie coraz lepiej. Także tutaj <clears throat> na pewno ten remis cieszy, chociaż no, może niesprawiedliwe, gdzieś tam mogliśmy w końcówce nawet mieliśmy taką sytuację, że mogliśmy zdobyć tą bramkę zwycięską. Dziękuję.
No mi do pełni szczęścia oczywiście brakowało zwycięstwa. Praktycznie komplet ludzi na trybunach, świetna atmosfera. Według mnie bardzo dobry mecz, obfitujący w wiele sytuacji podbramkowych. Być może zbyt wiele tych sytuacji było pod naszą bramką. Stąd ten mecz nie skończył się tym upragnionym pierwszym zwycięstwem. Na pewno ten jeden punkt w trzech meczach nie stawia nas w jakiejś super sytuacji, ale ten punkt pierwszy cieszy. Cieszy to, że kolejne mecze będziemy rozgrywali przy takiej publiczności. Mam nadzieję, że tym meczem kibice nie zrażą się do przychodzenia na Lechię, tylko będą konsekwentnie przychodzić i mam nadzieję, że już wkrótce doczekają się pierwszego zwycięstwa.
Mam pytanie do trenera Kafarskiego o prośbę o ocenę zawodników formacji ataku. Lechia w dniu dzisiejszym oddała dwa strzały na bramkę i na pewno nie mogła strzelić już więcej goli. Miała dwie szanse tak naprawdę, znaczy jedną szansę, którą wykorzystał Benson i tak naprawdę nic więcej. Czy nie martwi pana, że zespół w ataku praktycznie dziś nie istniał?
No to, że zespół nie istniał i to, że według pana nie istniał, bo wydaje mi się, że te 34 tysiące momentami wstawało z miejsc, bo bramka druga czy pierwsza wisiała w powietrzu. Nie był to najlepszy mecz w naszym wykonaniu, jeżeli chodzi o grę ofensywną i to jest rzecz, z której nie jestem w tym meczu zadowolony, ale to nie było pokłosie tylko samej gry napastników, tylko pokłosie gry całego mojego zespołu, elementu trzymania się przy piłce i wypracowania lepszej pozycji strzeleckiej. Tutaj druga linia i sposób gry, jaki przyjęliśmy, to nie było to, co sobie zakładaliśmy przed meczem.
Tę konferencję bardzo dziękuję panom za przybycie i za udział.